Przed przejściem do nowej obligacji wspomnę jeszcze tylko o dwóch nowych wzmocnieniach, które ujawniło Arrowhead. Pierwszym z nich jest Railgun. Zwiększono mu obrażenia w wytrzymałe części ciała z sześćdziesięciu do dwustu dwudziestu pięciu, a pełny przeładowany strzał zada trzykrotnie więcej obrażeń. Teraz dopiero będzie O P. Drugim jest łamacz. Przywrócono mu szesnaście pocisków w magazynku i lekko zwiększono stagger, bo o pięć punktów. Będzie odczuwalny tylko na mniejszych przeciwnikach. Ujawniono nam następną obligację, a dokładniej noszącą nazwę Chemiczni Agenci. Podobnie jak w poprzednim przypadku, zostaje wydana tuż obok większej aktualizacji. Dokładniej mówiąc, są to dwa dni przerwy. Daje to nam datę dziewiętnastego września, czyli już za równy tydzień. W tym materiale omówimy opublikowany przez Arrowhead trailer, grafikę promującą i dodamy do tego informacje z zewnętrznego bloga PlayStation. Zgodnie z tradycją, gdy już ujrzy światło dzienne, to przetestujemy jego zawartość. Grafika promująca wygląda tak. Był ogień, to teraz czas na gaz. Jest to pierwszy raz, kiedy w przepustce znajdują się manewry, lecz nie do końca wiadomo, na jakiej zasadzie to będzie działać. Czy odblokujemy je za medale? Czy przepustka jest wymagana do zakupienia ich w terminalu? Tego dowiemy się za tydzień. Z kolei ta nowość powoduje brak nowych broni głównych w obligacji. Chociaż patrząc na nadchodzące zmiany, nie powinno to być większym problemem. Więcej już teraz istniejących pukawek będzie użyteczniejsza w walce. Na początek pancerze A F pięćdziesiąt Noxious Ranger z klasycznym żółtym oznakowaniem Helldiverów i dodatkiem zielonego. Jest to też kolejna czaszka do kolekcji. A F zero dwa Hazmaster to z kolei pancerz klasy średniej celujący bardziej w stronę żółtego. Oba pancerze posiadają nową pasywkę zaawansowana filtracja, która jak się można spodziewać daje odporność na gaz. Nie wiadomo jednak czy pełna, czy tylko procentowa. Do pancerzy dostajemy też odpowiednie peleryny oraz banery dla profilu. Zamiast broni tym razem dostajemy dwa manewry. T X czterdzieści jeden Sterylizator jest miotaczem najpewniej korozyjnego gazu. Po trailerze można wywnioskować niewiele, chociaż z pewnością będzie spowalniać wrogów. Ciekawym dodatkiem byłoby też obniżanie pancerza przeciwnikowi, ale reszty dowiemy się dopiero po wydaniu. Drugim manewrem jest nowy Azor. Jest całkiem spore prawdopodobieństwo, że będzie znienawidzony przez społeczność ze względu na potencjał do zabijania sojuszników. Do gry razem z obligacją dodany będzie też pistolet na stymulanty. Według tego, co pokazuje trailer, możliwe, że będzie strzelać słabszymi strzykawkami od zwykłych stymulantów. Chociaż to na razie tylko domysły. Tym razem zamiast premii, dość tematycznie, otrzymamy granat gazowy. Pozostało tylko czekać na wariant impaktowy. Jak zawsze nowa emotka do wykonania z partnerem oraz nowa poza na zakończenie misji, nowy tytuł Expert Exterminator oraz patterny dla pojazdów w żółtym odcieniu. Kolejna przepustka poświęcona walce z Terminidami, a przydałoby się trochę więcej zabawek skutecznych w eksterminacji automatonów. Wpadnie w nasze ręce już za tydzień dziewiętnastego września.